Hej, z tej strony Kyuu, a to jest kolejny unboxing. Będziemy się bawić w Loot Gaming Crate. Mój przestarzały, mam kilka do otworzenia. E, wspierający zagłosowali, że chcą właśnie, że to jest ten moment, aby w końcu otworzyć unboxing, więc zróbmy to! Tylko najpierw łyczek kawusi na dobry początek unboxingu. Pamiętajcie o paluszku. Luźno, ale sztywniutko. I drugi łyczek za mamusię. Aksamitna. <clears throat> Lecimy. <clears throat> Tutaj się otwiera. Pyk, także otwieramy tradycyjnie tak, żebyście wy pierwsi widzieli. I uwaga. Widzieliście, jak nie, to wasza strata. <laughs> Na co my tu mamy? Pierwsza rzecz. Uwaga. Pierwszorzędnie pierwszą rzecz otwieramy w pierwszym rzędzie. Jest to dun dun dun. Koszulka z jakąś sexy laseczką. No takie coś to mi się podoba. <laughs> Coś takiego. Tomb Raider. Będę nosił koszulkę z gry. Jakiej? Tomb Raider. No to się rozbieramy. <laughs> Dyn, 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 dyn. Wow, jaka ona jest zimna, o Jezu. Dobra, spoko jest, spoko, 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 spoko jest. <laughs> Dawno nie nagrywałem unboxingów. Uff. Kolejna rzecz to czapeczka. O, zajebiście. Zawsze kiedy wyglądam bardzo niewyjściowo, czyli większość streamów, to właśnie sobie na streamy ubieram taką czapeczkę. No ale dzisiaj to widzę, że będę wyglądał bardzo wyjściowo. Po prostu wyjdź i kurwa nie wracaj. No. Tak się czasem czuję, wiecie? Dobra, załóżmy sobie tą czapeczkę. U, bardzo fajnie, że ten, oni dają takie czapki, takie baseballówki jakby, bo takie lubię. Bo nie lubię biegać w full capach, a już jednego full capa mi dali i nie noszę go, bo jest brzydki. A ten tutaj, nie wiem czy widzicie, znaczy na pewno widzicie, bo ja to tak zajebiście skamerowałem, że jest. E, to jest Skyrim, o ile się nie mylę, co nie? Made in China, sto procent cotton. Tylko tu jest jakieś takie... Co to kurwa jest? Co to kurwa jest, ja się pytam. Co to ma być? Co, co to kurwa jest? Czy to jest tak ten ma być? Takie coś? Co to kurwa jest?
Nie wiem, czy ja to mam utargać, czy nie, ale to się samo kurwa targa. Co to kurwa? Co to jest? Halo? Halo? Co? E, proszę państwa, e. Co to kurwa jest? Co to ma być? What the fuck? To, tu mi jeszcze jakoś wsadzili. Co to kurwa ma być? Ja nie wytrzymam z takim czymś. Co to jest? Okej. No więc mamy czapeczkę ze Skyrima. W sumie fajnie. Głupio, że ze Skyrima, bo nie jestem wielkim fanem Skyrima, więc nie chcę mieć loga Skyrima na czole. Ale z drugiej strony jest na tyle mało widoczne, że, że w sumie może zostać. No. Nie będę tego usuwał. Bo jak to usunę, to tak głupio też będę chodził z dziurą na czole, prawda? Więc... No dobra, załóżmy sobie tak. I spoko, mam czapeczkę. Co mamy tutaj dalej? Uwaga. Tu widzę jakieś coś. Coś z Diablo. Zobaczmy, co oni tutaj zrobili z Diablo ciekawego. Mm. Kubek! Kolejny kubek do kolekcji. Mam już tych kubków od zajebania, nawet nie wiem z czym pić, w czym pić. Aha, mamy coś takiego, tak? A, to jest Heat Reactive. Okej. No dobra, no to zaraz podgrzejemy wodę, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Na razie to wygląda tak. Tu są jakieś wzorki. Z tyłu jest ktoś chyba. A z przodu są jakieś takie, wiecie, szatańskie rzeczy. Nie wiem, no spoko. W sumie fajne. A tu mam kubek z Praise the Sun. Pewnie nie widzicie też. Słabo widać. Ale Chibi robiła własnoręcznie, zajebiste. Dzięki temu mogę pić tę aksamitną kawę. Oż kurwa! Wow, pozytywnie dzięki wielkie, że przegłosowaliście w końcu ten unboxing. Mam jeszcze na górze cztery paczki do otwarcia, także głosujcie, głosujcie, starczy nam na cztery miesiące. Eee, ale mamy tutaj item z Dark Soulsa. Czaicie to, kurwa? What the fuck? Co to jest za... Co to jest za item? Card wallet. Portfel na karty, tak? Coś takiego? Tu jeszcze kurwa ten, Praise the Sun. Nie no, nie pogadasz, to się jakoś otwiera? Nie, to się nie otwiera, to się po prostu wsadza karty, tak? W sumie fajne baje, bo ja zawsze wszystko na rozpierdolę, nawet dokumenty na lewo i prawo. Chibi zawsze musi e, pilnować, żebym nie zgubił. Eee, chociaż ja zawsze jak wrzucam gdzieś coś, to co prawda robię syf, ale zawsze robię syf w takim miejscu, gdzie pamiętam, że zrobiłem syf, więc idzie to znaleźć. Gorzej jest, jak ktoś poprawia. Kojarzycie może ten moment, kiedy, kiedy jak jeszcze mieszkaliście z rodzicami albo dalej mieszkacie, to mieliście co prawda burdel w pokoju, ale mieliście obcykane, gdzie co jest, a potem na przykład mama wparuje albo ktoś do pokoju, żeby tam delikatnie wam coś poprawić, delikatnie wam uprzątnąć, bo już się nie da po prostu w tym pokoju i potem nagle chuj kurwa. Może i wygląda ładnie, ale totalnie wszystko jest rozkurwione, nie wiesz, nie wiesz gdzie jesteś, nie wiesz gdzie mieszkasz, nie wiesz czy to są w ogóle kurwa twoi starzy, czy jesteś z żabiej rodziny, no. Nadal nie wiem.
Ja nie, ja wiem. Nie, potrzebuję trzy minuty przerwy. Sorry. Nie no, kochają mnie, kochają, tak. Kochają mnie? Kochają, proszę, tak, kochają mnie. Panie Boże. O. Dobra, już mogę, już sorry, sorry. Musiałem, piętnaście sekund tylko przerwy musiałem mieć. No to ten, ogółem to jest bardzo fajne, może to mnie zachęci do tego, abym e, w końcu zaczął nosić tutaj w jednym miejscu fajnie karty ładnie i tak dalej. Mam dużo kart z Dragon Balla, więc mógłbym sobie tutaj wsadzić, pomyślimy nad tym. Dobra, wow! Jakie ładne, jakie ładne. I mamy oczywiście odznakę Pokémon za pokonanie, znaczy mamy odznakę e, no tego, lut, lootu, Loot Crate. Kolekcjonerska przypinka, odznaka. Bardzo te odznaki lubię, bo przeważnie robią bardzo fajne. Kiedyś robili chujowe, ale od, od, od pewnego czasu już robią rzeczywiście bardzo fajne, takie bardzo ładne. I każda jest jakaś taka wyjątkowa i, i na swój sposób zrobiona, bo kiedyś one po prostu przypominały, każda przypominała jakąś monetę z jakimś wzorkiem. A teraz to już prawie żadna nie jest monetą, bo mamy różne takie fajne bajery. Na przykład raz była taka fajna ten e, kapsel z Nuka Coli z Fallouta. To też taki bardzo fajny. I tak właśnie tak tematycznie fajnie ten podchodzą do tematu. Tu mamy jakiś diament, kryształ, co, co, cokolwiek to jest. Coś takiego, kurde. O, proszę bardzo. Teraz i to tyle. I to już jest koniec w tym pudełeczku. Tu na koniec jeszcze mamy plakat i opisane co i jak. No więc tak, koszulka z Tomb Raider była oczywiście, kubek z Diablo był oczywiście, e, czapeczka z Elder Scrolls Online, Ouroboros Cap. No ja tu mówiłem, że Skyrim, no bo ogółem ja na Elder Scrolls mówię Skyrim, no sorry. E, <laughs> mamy tutaj Dark Souls Card Wallet. Exclusive Loot Gaming Treasure Pin. O, proszę bardzo. Mogliśmy mieć red, green or blue. A to są chyba te. Ogółem temat Loot Gamingu to treasure, czyli skarby. To w sumie bardzo fajnie się tutaj komponuje. Jeden lucky winner mógł wygrać Nintendo Switcha razem z Diablo trzy na tę konsolę. E, o wartości ponad trzysta pięćdziesiąt dolarów. No ale niestety, tak jak mówię, nie wygrałem. A jeśli chodzi o plakat, No to plakat jest rzeczywiście bardzo fajny. Szczerze mówiąc to, no mógłbym go mieć na tym, gdzieś na ścianie. Wygląda całkiem fajnie. Tak jak przeważnie mi się plakaty nie podobają z, z, z tej serii, to jednak tutaj wygląda fajnie. Ogółem unboxing oceniam na bardzo pozytywny. Super to wyszło. Eee, tak mi się wydaje, co nie? Bo, bo pamiętam, że często mam tak, że jeden item mi się tam nawet średnio podobał, a reszta była taka do wyjebania. A tu mi się w sumie podoba wszystko. Kubek z Diablo spoko, lubię Diablo ogółem. Co, koszulka z Tomb Raidera w sumie fajna jest, fajna. Lubię laseczkę, lubię Tomb Raidera, każdą część, nawet ta trójka, która była słaba ostatnio, z trylogii rebootu. No i co, to z Dark Soulsa, no to cud miód na moje serce, zajebiste, pozytywni. Dajcie znać, jak wam się podobało, czy chcielibyście coś z tego, czy mi zazdrościcie, czy może mną gardzicie. E, no i co, no i tyle w temacie. No. Dajcie znać, czy wam się podobały rzeczy i czy wam się podobała forma e, odcinka, dość taka porąbana. E, I zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że wam się podobało i widzimy się w kolejnych odcinkach. Może niekoniecznie unboxingu, bo nie wiem, kiedy będzie kolejny odcinek. Zobaczymy, jak tam wspierający zagłosują. Ale mamy potencjał jeszcze na cztery odcinki, więc śmiało możecie głosować na to. Eee, chyba że ktoś z pozytywnych jest wielkim fanem unboxingów, a nie jest wspierającym, no to go for it! Wspieranie, naciśnij pod filmem i zaczynam się już zamieniać w youtubera, który tutaj robi wszystko dla hajsu, bo reklamuje wspieranie. Jasne, kurwa, wejdź jeszcze na stream i może mi donata daj, no pff, czemu nie, nie? Jasne. A ja się będę cieszył, nie? Jak szczerbatu łysemu. Co? Pozytywni. Żegnam, do widzenia.